Z tej strony Kacper. Dziś nagrywam FNAFa jeden. Dziś no, znowu próbuję przejść tą piątą noc. Jak mi się uda, to w końcu, no to będzie fajnie. Bo ja chcę przejść w końcu. No. Ten. Sobie posłucham tego. Sobie posłucham to. O kurde, widzowie. Słuchałem sobie, no i się trochę... Ja się, widzowie, trochę boję, że będzie, że kurde zaraz to się pojawi Golden Freddy i będzie zabawa. No i zginę. No nie będzie fajnie, no ale musi kiedyś się pojawić. Siema widzowie. <laughs> Jezu, siema widzowie. O, siema Chica. Dobra, Bonnie tu, Freddy tu, Chica tutaj już. Dobra, nie ma Freddy'ego. Idź stąd. Idź stąd precz. Gdzie Freddy? W każdej chwili może się pojawić Golden Freddy. W każdej chwili może się pojawić. Więc trzeba się strzeżyć. Siema Freddy. E, Poczekaj, czekaj, czekaj. Mhm. O Jezu. Ja chcę zobaczyć Golden Freddy'ego. Chcę, żeby mnie zabił, <laughs> widzowie. Nie, to tak naprawdę to nie chcę. Bo ja chcę przejść w końcu FNAFa jeden. Będzie FNAFie. Chyba, <laughs> Jezu, będzie fajnie. Ale wątpię, że w ogóle przejdę FNAFa dwa. Bo to jest ciężkie. FNAF trzy jest łatwiejszy. Gdzie Chica się podziała? A, Chica tutaj jest. Aha, myślałem, gdzie ona jest. Aha. Siema. W ogóle Foxy się jeszcze nie poruszył. Będzie piąta godzina. Zabraknie prądu. I, z, i akurat. Widzowie. Zdychaj. A wiecie, co jest najgorsze, widzowie? Że ja na pewno nie przeżyję do piątej godziny. Bo ja mam czterdzieści dwa. A jest dopiero trzecia. Weź, Freddy, idź stąd. No. Czy coś boli, czy co? Weź, Freddy, idź stąd, proszę cię. Zdychaj. Weź, idź stąd, Freddy, no. Idź stąd. Będę się napa- napatrzył na ciebie. Nie przeżyję tego, widzowie, nie przeżyję. Ja zginę.
Freddy, odejdź. Freddy, idź stąd, no weź idź. Proszę cię. Siema. No idź stąd, no. No siema. Idź stąd. Nie masz nic do roboty innego, a nie tylko stanie tu i niezmienianie miejsca. Musisz być jak najbliżej mnie. No fajnie, no. Szkoda, że miejsca w ogóle nie zmienisz. Bo jak ja przeżyję chociaż do piątej godziny, to widzowie, po prostu będzie cud. Cud gry. Idź stąd, no. Freddy, no. Bądź lo-, rola, lojalny. Idź stąd. Jedno wymaganie, idź stąd, Freddy. Proszę cię. Siema. Jej, zginąłem. Jest piąta. No, szkoda, że nie mam prądu, no. Widzowie, fajnie. Zginąłem. Nie ma sensu ta gra już. Mało ci, mało ci. Nagle teraz pojawi się szósta. Nie, zginąłem. Zginąłem, bo już, bo widać. Ja wiem. Mogę się poruszać. Jakbym nie mógł się poruszać, to znaczy, że wygrałem. A mogłem się poruszać, więc zginąłem. O Jezusie, widzowie. Cóż poradzić. Game over. No. Dobrze było. Prawie, no przeżyłem, no. Prawie, widzowie. Mogło być lepiej, no.
Nie chcę nic kupować. Dobra, gramy kolejną. I wiem, że i tak pewnie nie przejdę, a jak przejdę, to będzie cud. Ale wiem, że nie, nie przeżyję tą pio- tej piątej nocy, więc teraz cały czas będę słuchał Golden Freddy'ego. Jak w ogóle będzie dzwonił. Nie będzie? A, to git. Podlasie. Freddy. Prawda, widzowie, kto tam już Bonnie stoi. Ale fajnie. W ogóle się nie odzywałem, bo się skupiłem przy tej grze. Siema. O, trzy to drzwi, Jezu. Święto. Tak. U. Mm-hmm. Zbawię go. Zbawię go. Chyba was coś boli. Zdychaj.
Fajnie. Ale fajnie. Ty istniejesz? O Jezu, widzowie. Po prostu nie, nie mogłem się powstrzymać. Chciałem to powiedzieć. Ty istniejesz? Dobra, nie ma nikogo. Siema. O Jezu, widzowie. Druga godzina. czterdzieści sześć procent mózgu. O Jezu. Wątpię, że przeżyję jaką. Prąd się skończy, nie wiem. Będzie trzecia, czwarta godzina. Prąd się skończy. I zginę! Tu jeszcze ścika, tam daleko. Czekaj, widzowie, czekajcie. Was, was coś boli? Zdychaj. Siema. O Jezu. W ogóle nie gadam, ja się teraz skupiam, widzowie, no. Tak zawsze u mnie jest, jak się skupiam, to w ogóle nic nie mówię. Ile ja nie mówiłem? Dużo.
O Jezu. Jest czwarta. Mocny zawodnik. Czy coś boli, czy co? No, to on cały czas. Zdychaj. Idź stąd, Freddy. Po co ty tutaj stoisz całymi, całymi dniami? O Jezu, widzowie. O Jezu. Co? Aha, dobra, fajnie. Fajnie, widzowie. Dobra. Dwa razy próbowałem, nic się nie udało, no. Nie udało się, widzowie. Może w kolejnym się uda, ale wątpię. Dobra. Mam nadzieję, że się podobało. To w tyle w tym odcinku. Nara!